Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym odcinku. Długo oczekiwany odcinek. W końcu udało się. Jest ze mną Magda.
Dorwać.
Przyjechała na Fame MMA, nie tylko, też w odwiedziny do rodziny. Także miło Cię, Madziu, widzieć. Będzie okazja pogadać.
Ciebie również.
Mam od Was mnóstwo pytań przygotowanych. Bardzo dużo pytań się powtarzało, które zadawaliście mi na Instagramie, które mam Magdzie zadać. Ja mam też część swoich, oczywiście, tak jak zawsze przygotowanych. Część od Was. Pamiętajcie o łapkach, subach. Piszcie też w komentarzu, kogo jeszcze byście chcieli zobaczyć pod gradobiciem pytań w takim Q&A. Madziu, dawno się nie widzieliśmy. Fajnie się zacząć, bo Jezu, ile my się czasu nie widzieliśmy? Tak szczerze?
2 lata będzie, w Łebie ostatni raz się widzieliśmy wtedy, co już odeszłam z programu, no to będzie, 2 lata będzie teraz wakacje.
2 lata wakacji, o kurde. Bo teraz, gdzie jesteś teraz? Co robisz, powiedz mi?
Bardzo dużo podróżuję. Postawiłam właśnie na podróżowanie, na poznawanie świata. No i jak najbardziej takie coś póki co mi pasuje.
A powiedz mi, bo wiem, że robiłaś jakieś różnego rodzaju kursy, wszystkie.
Mhm. Tak.
Co załapałaś dokładnie za zajawkę, może opowiedz.
Wiesz co, no, w pewnym momencie, jak już zakończyłam swoją przygodę z programem, stwierdziłam, że jestem gruba. <laughs> I fajnie by było wziąć się za siebie. Także złapałam taką zajawkę. Na początku to było na zasadzie tylko po prostu dbania o siebie i tak dalej. Później zaczęłam się interesować w internecie i tak dalej, ale wiadomo, że internet bardzo często mówi nam różne, różne dziwne rzeczy, w tym bzdury, więc zainteresowałam się tak właśnie pod kątem no, nauki, żeby właśnie jakieś kursy, kurs dietetyka, trenera personalnego. Poszłam w tą stronę, którą szłam przed programem tak naprawdę.
No właśnie, bo przed programem wiem, że tańcem bardzo mocno, nie?
Tak, tak.
Byłaś wkręcona, tańczyłaś gdzieś tam w różnych teledyskach, innych rzeczach.
10. No teledyski to takie akurat pod dodatek, to tak dokładnie.
Dodatek to był.
To bardziej tak podobało mi się po prostu to, żeby gdzieś tam w teledysku wystąpić, ale to było 10 lat profesjonalnego tańczenia, czy to był cheerleading, czy to był hip-hop i różne takie pochodne hip-hopu, także no.
Fajnie. Oczywiście muszę cię o to zapytać, bo byłaś w programie i to też, to jest milion takich pytań, to też, a to za chwilę.
<laughs> Jezu, ja czekam! <laughs> Z kim mam kontakt? <laughs> Dobra.
Powiedz mi tak, bo ty w którym to było sezonie? Już później, bo byłaś, byłaś, później już w następnym cię nie było.
Mhm.
Dlaczego tak się stało?
No tak naprawdę zastanawiałam się już, czy iść do Wintercampa, już zaczęło mnie to przerastać, bo uważam, że wszystko ma swoje granice i wszystko jest do pewnego czasu, włącznie z piciem, z awanturami i tak dalej. Zaczęło mnie to po prostu przerażać, bo Było to po prostu ponad mnie. Stwierdziłam, że okej, po alkoholu różne głupie rzeczy się robi, ale gdzieś tam zatraciłam tą taką fajną, przyjemną Magdę, z którą się fajnie rozmawia i do tego właśnie Wintercampa nie bardzo już chciałam iść.
Co ci miałem pytać właśnie, bo też mam bardzo dużo pytań a propos twojej drugiej połówki. Czy kiedykolwiek pokażesz? Bo podejrzewam, że nie jest osobą medialną i nie chce się pokazywać, bo ja mam też przyjaciół, rodzinę i na przykład nie lubią tego, ich to kompletnie nie interesuje i mają to gdzieś na przykład, nie? Nie wiem jak twoja druga połówka, bo wiem, że też nie pokazujesz na przykład swojego faceta.
Wiesz co, tak, nie pokazuję. Wiem, że dla ludzi to jest dziwne, ponieważ żyjemy w takich czasach, że jak to? Przecież ktoś się nie chce pokazać w internecie, wiesz, to jest dziwne. Kiedyś było dziwne, że ktoś się pokazywał w internecie, teraz jest dziwne, że ktoś się nie pokazuje. I tak, to jest osoba, która jest totalnie poza tym światem. To jest poważny człowiek, który robi swoje i no nie bawi go takie coś, więc na pewno nigdy go nie pokażę, więc możecie skończyć te pytania. <laughs>
To też właśnie było od widzów. Dostałem mnóstwo do pytań dotyczących kłótni z mamą. Ja powiem szczerze, sam już zapomniałem, o co w tym konflikcie chodzi, bo to już było tak dawno, <laughs> przedawnione.
Ja też. <laughs>
I pytanie od widzów jest, o co poszło z kłótnią z mamą, czy kiedykolwiek byś się pogodziła, czy ci brakuje relacji z nią i czy kiedykolwiek byłabyś w stanie wyciągnąć do niej rękę?
O co poszło, tak jak powiedziałam, szczerze mówiąc, sam wiesz, jak to jest w Warsaw Shore, tam kłótnie są codziennie na porządku dziennym, że tak naprawdę ja już się zagubiłam, o co chodzi, bo tego było tak dużo po prostu. Czy kiedykolwiek mogłabym się z nią pogodzić, tak? Wiesz co, ja ci powiem szczerze, że ja w pewnym momencie już odsunęłam pewne znajomości, jak dobrze wiesz, od siebie.
Mhm.
Znajomości, które nie dawały mi szczęścia, o może tak, tak to powiem, szczęścia w życiu. Uważam, że warto odsunąć od siebie i nie mam jakiejś takiej potrzeby. Ciężko mi powiedzieć, czy bym była w stanie wyciągnąć rękę, czy nie była w stanie wyciągnąć, bo nigdy nie wiem, jak się potoczy moje życie, czy tam jej życie, także teraz nie mogę powiedzieć nie w życiu, bo będzie kurwa za tydzień taka sytuacja i wiesz, i potem będę sobie pluła w mordę, no.
I akurat pomoże, no.
Tak, ale tak jak mówię, no pewne znajomości odsunęłam, jest mi z tym bardzo dobrze i ja nawet nie zastanawiam się nad tym, szczerze mówiąc.
Dobra, to lecimy z kolejnym pytaniem, które możesz się domyślać, bo już nawet przed tym, zanim zaczęliśmy kręcić, już Magda się śmiała, że na pewno takie będzie. Z kim z ekipy masz kontakt? <laughs> Standardowe.
Z tobą nie mam. <laughs> Nie no, z Eliską oczywiście, z Trybsonem, to są osoby najbliższe mi, z tobą mam kontakt, ze Stiflerem czasami jakieś tam zdanie zamienię, zazwyczaj się śmieję z jego Instastory, czy tam on coś napisze, z Wojtkiem tam czasami, wiadomo, Wojtek też zapracowany, zabiegany, no i chyba tyle.
Z poważną częścią ekipy, może tak to nazwę. <laughs>
Co już tak tryb rozrywkowy delikatnie odsuwa.
Tak, właśnie tak, dokładnie, no.
Mam pytanie do Ciebie, bo wiem, że też byłaś bardzo blisko z Jolą.
Mhm.
Czy z nią masz jeszcze jakiś kontakt, czy się uciął?
Nie, nie, kontakt się uciął, tak naprawdę nie wiem do końca, o co tej dziewczynie chodzi, ale w sumie po programie wiemy, że to nie jest za bardzo zdrowych zmysłach, <laughs> więc nie mam kontaktu i też nie zamierzam mieć.
Z racji tego, że idziemy za chwilę na galę Fame MMA, było też pytanie od jednego z widzów czy z widzek, czy zawalczysz kiedyś na Fame MMA?
Nie, nie. Wydaje mi się, że już dorosłam na tyle, jestem zbyt, może nie poważna, to jest zbyt mocne słowo, ale właśnie dorosłam na tyle, że na pewno nie. Odpada.
Na pewno nie, odpada. Też kolejne z pytań naszych widzów, czy odwiedzisz ekipę kiedyś jako gość?
Wiesz co, ja ten temat zamknęłam już w momencie odejścia i to, jak to się mówi, dwa razy do tej samej rzeki się nie wchodzi, tym bardziej, że tyle walczyłam o to, żeby ludzie poznali mnie taka, jaka jestem naprawdę, na trzeźwo. I teraz moment wejścia do domu znowu by to wszystko zaprzepaścił. No tak.
Czyli to, co zaczęłaś robić, nie chcesz po prostu... Nie chcesz jakby rozdział, zamknęłaś.
Tak, tak. Dokładnie. Weszłam, wiesz, gdzieś tam na dobrą, normalną drogę, na tą, którą szłam całe życie. 3 lata szłam tą taką drogą imprezową i ten etap zamknęłam. No i tyle, po prostu nie chcę do tego wracać.
A jaki plan na przyszłość?
Dzieci? <laughs>
Rodzina, dzieci?
No w planach, no tak, w planach dziecko, dom, takie osiąść, chociaż tak nie do końca osiąść, bo i ja i mój partner jesteśmy takimi typami podróżników, więc ja nigdy nie będę chciała na takiej zasadzie, wiesz, że dom, rodzina i już tylko tyle, siedzenie w pieluchach. Zawsze gdzieś tam będę chciała wyfrunąć sobie z gniazdka na chwilę, także tak, tak, na tej zasadzie.
Gdzieś pojechać, zobaczyć. A gdzie byłaś ostatnio? W ostatnim czasie? Co zwiedziłaś fajnego?
Portugalia, Hiszpania, no to tak najbardziej. A tak to w sumie, no, Portugalia, Hiszpania.
Czyli tam chyba całą żeś zwiedziła. Malagę widziałaś?
No, widziałam, no.
Lloret de Mar, tamte południowe wszystkie fajne miejscowości imprezowe?
No, w Lloret de Mar byłam jeszcze za czasów ekipy, bo miałam taki wyjazd jeden, zresztą z Klaudią i z Alanem i z Lloret de Mar nie pamiętam nic, więc byłam kiedyś podobno, <laughs> tak mówią. <laughs>
Ja byłem w podstawówce właśnie na wycieczce w Lloret de Mar byliśmy. Dlatego pamiętam, mówiłem, że to taka jest tam w Hiszpanii bardzo mocno imprezowa miejscowość.
Mhm.
I Malaga na pewno też jest takim miejscem, gdzie takie lanserskie, takie...
Malaga, no Malaga to jest takie miejsce dla bogaczy, tak, tak, tam gwiazdy można spotkać, takich naprawdę, naprawdę poważnych celebrytów w lato, także to jest takie miejsce.
Zawsze na koniec robię takie skojarzenia z danymi osobami. Ja ci będę mówił ksywkę osób.
Z ekipy?
Tak. Ksywkę osób z ekipy.
I to jeszcze, wiesz co, to jeszcze nie, a propos ekipy to za chwilę zrobimy, ale twój dream team ekipowy 10 osób. 5 dziewczyn, 5 facetów, których miałeś wymienić.
O Jezu, co za pytanie.
Dawaj.
<laughs> Dream Team?
No. Taką ekipę, jaką ty byś uważała fajną, żeby była, że co ty lubisz, te osoby, które by były. Taka najlepsza według ciebie.
Nie ma 10 osób, które lubię.
Jeśli... No to wymień tyle, ile lubisz.
<laughs> Kurczę.
Ty, dobra, to dziewczyny odchodzą. Z dziewczyn lecisz. Ty.
Ja, Eliska, Oliwia. <laughs> Kto tam jeszcze był? Ta Anastazja mi się wydaje fajna, ja jej nie poznałam, ale ona mi totalnie pasuje do ekipy. No ale tak ja nie poznałam jej.
Miesza mocno, nie?
No. I z dziewczyn to chyba by było tyle.
Dobra, to dziewczyny już mamy, to teraz 5 facetów.
Mhm. No z facetów, no to ty, Wojtek, Trybson, Stifler, jeszcze Polak. No i...
Taki dream team twój.
No, o, to więcej facetów wymieniłam niż dziewczyn.
No to, no właśnie, bo z dziewczyn z ekipy to naprawdę tylko byłobyś ty i Eliza.
No, <laughs> tak naprawdę to tak.
<laughs> Dobra, to teraz mam tak. Zadam ci, powiem ci o danej osobie, znaczy podam ci ksywkę albo imię danej osoby z ekipy, a ty mówisz pierwsze słowo, które ci się kojarzy z tą osobą.
Mhm. Mhm.
Ok?
Mhm. Dobra.
Ale takie szybkie pytanie, szybka odpowiedź, ok?
No dobra, Jezu, stresuję się.
Dobra, jedziemy. 3, 4, gotowa?
No.
Stifler?
No Piotr. <laughs>
<laughs> Dobra. WG?
Spokój.
Trybson?
Trybson, no walka.
Alan?
Bez komentarza. <laughs>
Pedro?
Wielki nos.
<laughs> Dobra. Mała?
Z takim skoczkiem, ona mi się kojarzy, bo on tak zawsze skacze i bije wszystkich.
Duża?
Ona mi się kojarzy z fałszem.
Eliza?
Mamuśka.
Jola?
Szpilka w łbie.
Nie ukrywam, kochani, było ciężko nakręcić filmik na korytarzu hotelowym cały czas. Jak będą jakieś głosy windy wchodziły, także musicie wybaczyć. Innej możliwości nie mieliśmy, bo lecimy zaraz na galę i tak naprawdę każdy gdzieś tam startuje swój kąt Polski czy Europy. Madziu, ja Ci dziękuję bardzo.
Ja tobie również.
Miło było Cię zobaczyć, spotkać się.
Dziękuję. Mua.
Wam dziękuję, kochani. Pamiętajcie o łapkach, subach, piszcie w komentarzach, kogo jeszcze byście chcieli zobaczyć.
Tak, subskrybujcie kanał Ptycha.
O, dziękuję. Suby też mile widziane. Pozdrawiamy, trzymajcie się.